Wielu już starało się ułożyć opowiadanie o zdarzeniach, które się dokonały pośród nas, tak jak nam je przekazali ci, którzy od początku byli naocznymi świadkami i sługami słowa. Postanowiłem więc i ja zbadać dokładnie wszystko od pierwszych chwil i opisać Ci po kolei, dostojny Teofilu, abyś się mógł przekonać o całkowitej pewności nauk, których Ci udzielono. W owym czasie powrócił Jezus mocą ducha do Galilei, a wieść o nim rozeszła się po całej okolicy. On zaś nauczał w ich synagogach, wysławiany przez wszystkich. Przyszedł również do Nazaretu, gdzie się wychował. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy księgę, znalazł miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w niego utkwione. Począł więc mówić do nich: Dziś spełniły się te słowa Pisma, które słyszeliście. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Dzisiejsze czytanie z Ewangelii Świętego Łukasza ma dwie części. Pierwsza to byśmy nazwali jego prolog do Ewangelii, wprowadzenie. A druga to jeden opis jednego z pierwszych epizodów działalności publicznej Pana Jezusa. Jednak dzieło Łukasza to nie tylko Ewangelia. Ono jest pomyślane w dwóch częściach. Pierwsza część to była Ewangelia, opis tego wszystkiego, co Pan Jezus czynił i mówił, a druga część to dzieje apostolskie, bo to są też jego autorstwa, które zawierają wszystko, co apostołowie mówią i czynią po wniebowstąpieniu Pana Jezusa. Czyli Łukasz opisuje świadectwo miłości Boga Ojca do ludzi, objawione w osobie Jezusa, Syna, i potem jak tą miłość przeżywają Jego uczniowie między sobą oraz jak rozdają tą miłość konkretnie całemu światu.
Ewangelia świętego Łukasza została napisana około 40 lat po Chrystusie. Łukasz w odróżnieniu od pozostałych ewangelistów nie był świadkiem ziemskiego życia Pana Jezusa. Jak pisze w prologu, docierał do wszystkich żyjących świadków życia Pana, zbierał ich doświadczenia i świadectwa. Był Żydem hellenistycznym. Ewangelium napisał po grecku, przypuszczalnie w Koryncie. Towarzyszył też podróżom apostolskim świętego Pawła. Stał się też przekaźnikiem myśli Pawła, myśli teologicznej apostoła narodów. W pewnym sensie jego droga do wiary w Chrystusa jest podobna do naszej. On Chrystusa nie widział, nie dotykał. Jego doświadczenie Pana opiera się na wierze płynącej ze świadectwa innych, którzy Jezusa materialnie widzieli i słyszeli. Ich świadectwo o Słowie wcielonym wzbudza wiarę w Łukaszu. I ta wiara staje się motorem jego życia. Wiara jako życie, a nie jako ideologia. I w dzisiejszym epizodzie w synagodze w Nazarecie, Jezus po odczytaniu fragmentu proroctwa Izajasza mówi o namaszczeniu Bożym dla wolności i wszelkiego wyzwolenia uciśnionych. Dodaje: dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. Dziwne te słowa. Co chcą powiedzieć? W Ewangelii Łukasza słowo dzisiaj pojawia się w ustach Pana Jezusa 7 razy. W całej Ewangelii mamy 7 razy, kiedy w pewnych okolicznościach Pan Jezus mówił dzisiaj. I ostatni raz powie to słowo na krzyżu, gdy do nawróconego łotra mówi, że jeszcze dzisiaj będziesz ze mną w raju. Dzisiaj to słowo użyte po raz pierwszy przez Jezusa w synagodze w Nazarecie wypełniło się w jego życiu, a jest także determinujące w naszym życiu, bo my żyjemy też tylko dzisiaj.
To, co wczoraj, to już nie jest, to przeszłość. Przyszłości jeszcze nie żyjemy. My żyjemy dzisiaj. Czytamy w Psalmie 95. Jeśli dziś usłyszycie Jego głos, wejdziecie do ziemi obiecanej. I to słowo wypełniło się w Jezusie. Wypełnia się także i w naszym, jeśli dziś, kiedy jest głoszone, przyjmujemy je. Dlatego wszystko zależy od tego, czy przyjmę, czy nie przyjmę tego słowa. Stajemy się współcześni dla głoszonego słowa. Słowo, które tysiące lat temu było głoszone, w momencie, kiedy jest głoszone dziś i je przyjmujemy, ono jest obecne. Czyli uczestniczę w tamtym słowie, które kiedyś zostało wypowiedziane. Jeśli je słucham, staje się ono moim dzisiaj, moim sposobem rozumienia i postępowania. Czyli moje dziś, to moje dzisiejsze życie zależy od słuchania i staje się współczesne odwiecznemu Bogu. Te słowa Izajasza wypełniły się całkowicie, będąc antycypacją całego życia Jezusa, które było dniem po dniu wypełnieniem Słowa Bożego. Czyli spełnianie Słowa następuje poprzez nasze uszy, otwarte uszy. Słowo jest nasieniem. Ono rodzi nas wolnymi. Słowo kłamstwa, bo i takie istnieje, czyni nas niewolnikami, nie rodzi nas, zabija. Słowo może rządzić światem i rządzi. Największe kłamstwo może doskonale rządzić światem, ale jeżeli jest obnażone, przynosi nieszczęścia. Sam Bóg używa słowa, bo słowo jest komunikowaniem się, wspólnotą, miłością, która się ofiaruje. Jeśli słowo nie jest tymi walorami, to służy tylko kłamstwu i oszustwu. Poprzez słowo albo coś rabujesz, albo dajesz. Święty Paweł w liście do Rzymian powie: ja nie wstydzę się Ewangelii, jest bowiem ona mocą Bożą ku zbawieniu dla każdego wierzącego.
Głoszenie Słowa Bożego, tak jak obserwujemy z zewnątrz, jest nadzwyczaj ubogie. Pozornie nic nam nie daje. Ale jeśli je przyjmujesz, spostrzeżesz, że jest prawdziwe w Twoim sercu, a wprowadzone w życie wyzwala całą energię ludzką i boską. Ewangelia jest dana, by wyzwolić te dobre słowa, które już mamy w naszym wnętrzu, wypisane na naszych sercach jako głębokie pragnienie. I nie jest to tak, że my musimy realizować te słowo, uaktualniać. Czyni to samo Słowo. Kiedy mówimy, że Słowo Boże jest odwieczne, to nie znaczy, że jest statyczne, bezczasowe. Ono się realizuje. W dalszym ciągu swej Ewangelii, w tekście, który nie czytaliśmy dzisiaj, Łukasz podkreśli, że słowa Jezusa wzbudziły entuzjazm słuchających w synagodze. Kto by nie chciał, żeby ubodzy wreszcie usłyszeli dobrą nowinę, że nędza się skończyła, a więźniowie, że bramy więzienia są otwarte, że niewidomi widzą, że można czuć się wolnymi. Ale jest jedno ale. Obecni w Nazarecie nie mogą przyjąć, to usłyszymy na dalszych kartach Ewangelii, że Jezus mieszka z nimi w Nazarecie, w takim skromnym domku, który widzą każdego dnia. Jest synem Józefa. Wcale nie wygląda na namaszczonego przez Boga. Gdyby nosił inne nazwisko niż syn Józefa, na przykład syn Cezara Augusta. Gdyby wylądował w Nazarecie helikopterem ze strażą osobistą, gdyby obiecał wielkie pieniądze, uczynił wielkie znaki każdemu na zawołanie. A tak syn cieśli zrobił stołki sąsiadom i na propozycję, by zrobił coś, jak zrobił wcześniej w Kafarnaum nad Morzem Galilejskim, nie budzi zaufania. Skandalem staje się jego ciało podobne do naszego, ze swoimi ograniczeniami i słabościami.
Skandalem jest, że nasza wolność i jedność musi być zamknięta w naszej kruchości i ograniczeniu. I ostatecznym skandalem dla człowieka jest krzyż Jezusa Chrystusa. Mądrość Boża zamknięta w ciele, w słabości, w ograniczeniu. Żądali od Niego znaków z nieba. I gdy odmówił, próbowali Go zabić. Z entuzjazmu przeszli do tej nienawiści, do zawiedzionej zemsty. Jezus był pełen ducha, życia i miłości, oni pełni gniewu i wściekłości, to znaczy ducha śmierci. Jezus oddalił się od nich, ale ich próba pozbawienia Go życia była zapowiedzią krzyża. Już od początku działalności publicznej Jezusa widzi się, jaki będzie Jego koniec. I kiedy Go ukrzyżują, zobaczy się, jakim naprawdę jest Mesjaszem. Otworzą się nam wszystkim oczy, by zobaczyć, jaki dar nam przynosi. Jezus z Nazaretu idzie do Kafarnaum, gdzie w najbliższą kolejną sobotę znowu naucza w synagodze. Do Nazaretu już nigdy nie wróci. I w głoszeniu słowa sobotniego była moc. Jesteśmy na początku misji Jezusa. Jej program realizował się w codzienności i w świątecznym, sobotnim spotkaniu w synagodze poprzez słowo. To był rytm życia Pana Jezusa. I gdy to słowo realizujemy, my doświadczamy miłości. Ta miłość jest także darem dla tych, którzy to słowo odrzucają. Jest dla nich w zawieszeniu. Amen.
Panny Świętej, dany na okup win.